Detoksykacja skóry, czy gdzieś Ci się to obiło o uszy? Detoksykacja to proces, który polega na wchłonięciu substancji do organizmu, następnie ich dystrybucji w tkankach, przemianach biochemicznych i wydaleniu tych substancji. To dzięki gruczołom potowym jesteśmy w stanie wydalać te substancje toksyczne, czyli po prostu pocimy się i je usuwamy. Ale czy istnieje coś takiego jak detoksykacja skóry, na przykład z różnych substancji, skóra samoistnie się detoksykuje? No nie. Możemy natomiast potocznie mówić o czymś takim jak detoksykacja skóry, którą sami przeprowadzamy, czyli oczyszczamy naszą skórę z różnych zanieczyszczeń i nie tylko. Możemy na przykład różnymi kosmetykami, zabiegami wspomagać oczyszczenie naszej skóry z warstwy nagromadzonych korneocytów, które z kolei absorbują zanieczyszczenia. Jeśli natomiast słyszysz, że po jakichś kosmetykach na Twojej skórze pojawiły się podrażnienia, wysyp różnego rodzaju niedoskonałości i to jest proces detoksykacji skóry, to niestety, ale ktoś wciska Ci kity.